Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Tylko dla Mam. A zobaczcie, o czym dzisiaj chcę z Wami porozmawiać. To jest kolejna książka wydawnictwa Egmont, która zahacza, właściwie nawet nie zahacza, tylko bardzo koncentruje się na tematach związanych z ochroną przyrody i z ekologią. Świetnie, bo już nieraz wspominałam w grupie Aktywne Czytanie, na Instagramie, wszędzie o tym mówię, że bardzo mi zależy na tym, żebyśmy trochę więcej rozmawiali o tego rodzaju książkach, żebyśmy przybliżali przyrodę, a przede wszystkim ochronę środowiska najmłodszemu pokoleniu. Czytanie o tym jest jednym ze sposobów. Oczywiście, że najfajniej jest spacerować, dotykać, wąchać, poznawać, ale nie każdy może, nie zawsze jest na to czas. Natomiast myślę, że na przeczytanie książki czas jest zawsze. I to jest tytuł Basia i śmieci. Basię na pewno znacie, bo to jest bardzo, bardzo znana, lubiana, zabawna seria książek dla najmłodszych. I tym razem Basia ma taki kłopot i takie zmartwienie, dlatego że jest jej bardzo przykro, bo dowiedziała się, że giną wieloryby. Giną wieloryby, przepiękne zwierzęta i one giną przez głupotę ludzką. I do Basi <laughs> bardzo mocno to dociera. To znaczy to, że przez takie bezmyślne wyrzucanie śmieci, niedbanie o środowisko, mówiąc najogólniej, giną zwierzęta. I to oczywiście nie są tylko wieloryby. Basia bardzo się tym przejmuje. Mama, jak zawsze, stara się tutaj stanąć na wysokości zadania i pomóc dziewczynce zrozumieć, ale przede wszystkim podpowiada jej, co zrobić, żeby tym wielorybom pomóc. I to jest bardzo moim zdaniem ważne przesłanie, bo tutaj nie chodzi o to, żeby powiedzieć załóżmy ręce, och, no tak jest, trudno, no trudno. I też nie o to chodzi, żeby powiedzieć, ale wieloryby są gdzieś tam daleko, a my jesteśmy tutaj i nie możemy im pomóc. Bo tu właśnie chodzi o to, i to jest najfajniejsze, najcudowniejsze przesłanie, że nawet jeżeli te wieloryby są tam daleko i my nigdy prawdopodobnie takiego wieloryba na wolności nie będziemy mieli okazji zobaczyć, to my możemy coś dla nich zrobić. My możemy wymyślić plan na nasze życie, co w nim zmienić, po to, żeby właśnie pomóc zwierzętom. Nie tylko wielorybom, ale naprawdę wielu zwierzętom i ogólnie naszej planecie. No i tutaj mama z Basią wymyślają, co mogą zrobić. Na początku Basia jest bardzo zestresowana, ona jest wrażliwą dziewczynką, rozpłakała się. No i Nie za bardzo ma pomysł na to wszystko, natomiast właśnie pomocna dłoń ze strony dorosłego to jest coś, na czym mi bardzo zależy w takich obrazach, w takich książkach dla dzieci, bo tak to powinno wyglądać w prawdziwym życiu. To nie maluchy mają wszystko wiedzieć, bo się nauczyły w przedszkolu czy w szkole, to my, dorośli, rodzice, też mamy pewne obowiązki. I tutaj na przykład jednym z takich fajnych pomysłów, na jaki wpada mama, jest to, żeby Basia i mama razem uszyły torby ze starych sukienek, ze starych koszul, ze starych ogólnie ubrań, żeby uszyły torby na zakupy. Torba jest też na piłkę dla brata Basi. Tata nawet dostaje torbę szmacianą na swoje drewniaki do szpitala. I wszyscy są zachwyceni, że takim drobnym gestem przyczyniają się do ratowania ziemi i o to właśnie chodzi. Nie chodzi tutaj o to, żeby założyć teraz jakąś koszulkę WWF i biec na plażę w jakimś odległym kraju, ratować wieloryby, ale właśnie chodzi o to, żeby ogarnąć przestrzeń tutaj blisko, tutaj gdzie mieszkamy i Basia z całą rodziną to robią, a przy okazji dowiadujemy się mnóstwa bardzo, bardzo ciekawych rzeczy, bo zobaczcie, tutaj na tej wadze mamy pokazane, ile ton śmieci rocznie produkuje przeciętna rodzina. I nie powiem Wam ile, ale jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. I teraz co możemy zrobić, żeby te śmieci ograniczyć? Co świetne jeszcze w tej opowieści, to to, że Basia wchodzi do swojego pokoju i patrzy na niego takim trochę innym spojrzeniem niż zazwyczaj. To znaczy, jak już sobie uświadomiła, że ludzie zaśmiecają świat, to wchodzi do swojego pokoju i wszędzie widzi śmieci. Widzi, że rzuciła opakowanie po żelkach, widzi, że tutaj są pomięte kartki, które jeszcze nie do końca są zarysowane. Gdzie się nie obróci, wszędzie ma raz, że bałagan, a dwa, że śmieci. Więc ona, to taki sposób myślenia, takie olśnienie trochę, pokazanie, że można na swoją przestrzeń spojrzeć trochę innym okiem, z trochę innej perspektywy. Ja myślę, że to jest świetny pomysł, jeżeli chodzi o małych czytelników, bo faktycznie powinno się na swoje najbliższe otoczenie spojrzeć trochę innym okiem i sprawdzić, co mogę zrobić inaczej, jak ja mogę produkować mniej śmieci. To jest naprawdę ważna, bardzo, bardzo fajna lekcja o ekologii. Więc jeśli lubicie serię o Basi, będzie Wam się podobał ten odcinek, a jeżeli nie znacie, zachęcam, bo świetnie napisany.